Dzień dobry kochane, zapraszam Was na przegląd nowej dostawy do Action. Mamy nowy kalendarz adwentowy dla psów za 21 zł i 90 groszy. Pokażę Wam, jakie smaczki znajdują się z tyłu. No i właśnie niech ten kalendarz będzie dla Was zapowiedzią, co w dzisiejszym przeglądzie Wam zaprezentuję, ponieważ na półkach pojawiła się już kolekcja bożonarodzeniowa. Ale zanim do niej przejdziemy, chcę Wam jeszcze pokazać okulary do jazdy nocą za 8 zł i 95 groszy. Mają one szkła z polaryzacją i zmniejszają oślepiające refleksy na mokrej jezdni i z pojazdów jadących z naprzeciwka. Mają filtr pierwszej kategorii zapewniający lepszy kontrast i ostre widzenie w ciemności, mgle lub w nocy. One były dostępne w zeszłym roku w okresie jesienno-zimowym i znowu wróciły do sprzedaży. Mamy jeszcze nowy produkt z zakresu Halloween. Jest to świecznik w kształcie szkieletu za 13 zł i 49 groszy. Ma on świecące LEDy i idealnie sprawdzi się do halloweenowych dekoracji. No i teraz przejdziemy sobie do asortymentu świątecznego. Pojawiła się m.in. aksamitna tkanina dekoracyjna za 7 zł i 95 groszy. Jej wymiar to 150 na 28 cm. Ma błyszczące wykończenie, jest w 100% wykonana z poliestru i kupicie ją w białym, beżowym, brązowym, bordowym oraz zielonym kolorze. Na półkach pojawiły się również domki ze światłem LED za 8 zł i 95 groszy. Swoim wyglądem przypominają troszeczkę domki wykonane z piernika. Będą świetnie wyglądały na choince lub jako dekoracja na stole. I tak jak powiedziałam przed chwilą, mają one oświetlenie LEDowe. Jeżeli jesteście stałymi widzami mojego kanału, a przeglądy nagrywam dla Was już od prawie 9 lat, to na pewno je kojarzycie, ponieważ one pojawiają się co roku w sprzedaży. Za 12 zł i 95 groszy możecie kupić dekoracyjne dziadki do orzechów w ciekawym kształcie zwierzęcia. Do wyboru mamy m.in. misie polarne, pingwiny czy też niedźwiadki. I akurat te dekoracje mają 16 cm wysokości. Dostępne są również takie bardziej tradycyjne dziadki do orzechów za 18 zł i 95 groszy. Są one wykonane z drewna. No i mamy właśnie m.in. dziadki oraz elfy. Wszystkie są zachowane w biało-czerwono-zielonej kolorystyce i mają 25 cm wysokości. Kolejna świąteczna nowość, tym razem są to takie maskotki w formie dekoracji wykonane z tkaniny, kosztują 17 zł i 95 groszy.
Do wyboru mamy wzór dziewczynki oraz renifera. No i oczywiście, kochane, tak jak zawsze, zachęcam Was do darmowej subskrypcji mojego kanału, dzięki której jako pierwsze dowiecie się o nowościach na półkach, a jak widzicie, ja z moimi przeglądami jestem na bieżąco, pojawiają się one minimum 5 razy w tygodniu, tak więc bez wychodzenia z domu, jako pierwsze dowiecie się, jakie nowości czekają na Was w Action. Dostępna jest również kurtyna świetlna, która ma 168 LEDów oraz 3 metry długości i kosztuje niecałe 40 zł. Daje białe, ciepłe światło i mamy również oświetlenie, które troszeczkę ma przypominać sople. Mamy tutaj 360 LEDów i za taką dekorację zapłacicie 60 zł. Ona akurat ma 7 metrów długości plus 5 metrów kabla. Świeci ciepłym, białym światłem i nadaje się do wnętrza, jak i na zewnątrz. Zapraszam Was również na dział kuchenny, na którym pojawiły się wyjątkowe, kolorowe kubki do kawy. Kosztują 7 zł i 95 groszy. Również są wykonane z porcelany Newbone i mają 360 ml pojemności. Te kubeczki mają matowe wykończenie, ale śmiało możemy je myć w zmywarce. Nadają się również do podgrzewania w kuchence mikrofalowej. No i jeżeli lubicie taką żywą kolorystykę, to myślę, że ta propozycja Wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzu, co o nich sądzicie. Ja za każdy komentarz z całego serca Wam dziękuję, ale przy okazji dziękuję za każdą łapkę w górę. Ja wiem, że dla Was to jest jedno kliknięcie, ale sprawiacie mi naprawdę ogromną radość. Na półkach pojawiły się również nowe dyfuzory zapachowe w niezwykle modnych szkłach. Kosztują 17 zł i 95 groszy, mają 180 ml pojemności. Dyfuzory z Action raczej nie są najlepsze, natomiast uważam, że te szkła są naprawdę wyjątkowe i możemy tam przelać swój ulubiony zapach, żeby cieszyć się pięknym wyglądem, na przykład na parterze w salonie. Ta nowość bardzo mnie zaskoczyła, ponieważ mamy ogromne, bo aż litrowe dyfuzory zapachowe za 47 zł i 95 groszy. Do wyboru są dwie wersje kolorystyczne, mamy biel oraz czerń ze złotymi wykończeniami. A teraz zapraszam Was na dział męski, ponieważ tutaj pojawiło się wiele ciekawych nowości. Dostępne są m.in. plecione paski za 13 zł i 95 groszy. Wszystkie są z dodatkiem srebrnej sprzączki, a do wyboru mamy rozmiar 100 lub 110 cm. Te paski kupicie w granatowym, czarnym oraz beżowym kolorze. Myślę, że świetnie sprawdzą się do takich codziennych, smart casualowych stylizacji. Skoro na półkach mamy kolekcję świąteczną, to oczywiście nie mogło zabraknąć zimowych elementów garderoby. Dostępne są m.in. szaliki w paski za 24 zł i 95 groszy. Są w 100% wykonane z akrylu i kupicie je w trzech wersjach kolorystycznych.
W nowościach znajdziecie również termoogrzewacz na szyję za 16 zł i 49 groszy. On jest dostępny w jednym uniwersalnym rozmiarze i póki co jest dostępny również wyłącznie w czarnym kolorze. Jest wykonany w 100% z poliestru i idealnie sprawdzi się podczas uprawiania sportów zimowych. Za 12 zł i 95 groszy kupicie również rękawiczki dostępne od rozmiaru S do rozmiaru 2XL. Są wykonane w 100% z akrylu, mają bardzo ciekawą fakturę, takie połączenie soli z pieprzem i w środku są również ocieplane, a tak to ocieplenie prezentuje się z bliska. Od tej samej marki dostępne są również czapki, ponownie w szarym oraz czarnym kolorze. One kosztują 8 zł i 95 groszy, są dostępne w jednym uniwersalnym rozmiarze i one akurat nie są ocieplane, natomiast za niecałe 15 zł znajdziecie również taką ocieplaną wersję i jak widzicie, ona ma futerko w środku. I te ocieplane czapki kupicie w szarym oraz granatowym kolorze. Chciałam Wam również zaprezentować kapcie od marki McGregor. Kosztują 47 zł i 95 groszy i kupicie je od rozmiaru 41 do rozmiaru 45. Dostępne są w kolorze tofi. Mamy również klasyczną czerń oraz granat. Te kapcie są ocieplane za pomocą takiego futerka, a na przodzie znajdziemy również przeszycia. A teraz zabieram Was na dział kosmetyczny, na którym pojawiła się m.in. baza pod makijaż za 8 zł i 58 groszy od mojej ulubionej marki Max & More. Ma ona praktyczną pompkę i nie tylko wyrównuje koloryt skóry, ale również przedłuża trwałość makijażu i sprawia, że pory stają się mniej widoczne. Jak doskonale wiecie, uwielbiam maseczki z Action, więc bardzo cieszą mnie nowości z tego zakresu. Tym razem mamy maseczki Zrób to sam za 3 zł i 95 groszy. W środku znajdziemy żel, esencję oraz patyczek, za pomocą którego możemy taką maseczkę wymieszać. Do wyboru mamy trzy wersje. Jest opcja z kwasem hialuronowym, niacinamidem oraz witaminami. Każda maseczka ma przyjemny, owocowy zapach. Te maseczki po użyciu oczywiście należy zmyć z naszej twarzy, no i możemy cieszyć się podobno spektakularnym efektem. Na pewno je przetestuję i za jakiś czas wrócę do Was z recenzją.
Muszę również zwrócić Waszą uwagę na zestaw, który zdecydowanie warto jest kupić. Jest to zestaw opasek za 7 zł i 49 groszy. Mamy opaskę na głowę oraz dwie opaski na nadgarstki, które zapobiegają spływaniu wody podczas zabiegów pielęgnacyjnych. Zdecydowanie jest to produkt, który Wam polecam. Jeżeli będziecie w Action, to koniecznie sprawdźcie zapach tego żelu pod prysznic za 7 zł. On ma pół litra pojemności i pachnie dosłownie jak świeżo rozgnieciony banan. Naprawdę zapach jest wspaniały. Podobno również bardzo długo utrzymuje się na skórze, a w składzie znajdziemy 97% naturalnych składników. Mam również fantastyczną informację, ponieważ do sprzedaży powróciły opaski chłodzące na głowę za 12 zł i 95 groszy. Mają rozciągliwy krój, łagodzą ból i napięcie i doskonale przylegają do głowy, zapewniając optymalne chłodzenie. One bardzo szybko się wyprzedały, podobno są fantastyczne, tak więc jeżeli macie je w swoim domu, to napiszcie proszę w komentarzu, czy warto jest je kupić. I do sprzedaży powróciły również pistolety do masażu za 70 zł. Podobno są bardzo silne i przynoszą ulgę zesztywniałym i napiętym mięśniom. Kochane, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Jutro oczywiście ruszam na kolejną nową dostawę, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć i ponownie odwiedzicie mój kanał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!